Dziś robimy sałatkę z ogórków, taką na dłużej, można powiedzieć. Jak ktoś chce, też może być na zimę. Będziemy potrzebowali ogórki. Ja te ogórki wcześniej namoczyłam przez jakieś pół godziny w wodzie zimnej, tak żeby one zrobiły się fajniejsze i jędrne. Ogórki to są świeże, gruntowe. Najlepiej, żeby no, nie było w nich dużo chemii, możliwie najmniej. Więc one są już wymoczone, wyszorowane, umyte. Jeżeli chcemy, możemy też ściągnąć z nich skórkę. Moje są takie fajne, że ja robię ze skórką. No i odcinam tutaj te brzegi tych ogórków i kroję po prostu w takie większe plastry. Większe plastry dlatego, żeby one bardziej chrupały. Jakby były zbyt cienkie, to by się mogły potem trochę rozwalić. A to są fajne, jędrne ogórki. Więc wyjdzie taka sałatka grubsza. No i mam tutaj już wszystkie przygotowane, które chcę. Potrzebujemy jeszcze mieć oprócz ogórków słoiki, ocet, cukier, wodę, olej i ewentualnie jakieś przyprawy, jeżeli chcemy jeszcze do tego dosypać, czyli na przykład jakąś gorczycę, czy koperek, czy co tam jeszcze chcemy. Ja tutaj już mam wszystkie ogórki moje przygotowane w misce i teraz będę przygotowywała zalewę. Są takie różne tradycyjne przepisy, że potrzebujemy szklankę wody, szklankę octu i szklankę oleju. Dla mnie przy szklance octu jest to wszystko po prostu zbyt no, niedobre, że tak powiem, do takiego za, za kwaśne, więc ja to zrobię po prostu po swojemu. Proporcja będę miała taką zwykłą szklankę i będę się posługiwała proporcjami. Zresztą pamiętajmy, że potem możemy sobie te proporcje pozmniejsza, pozwiększać. Mam tu szklankę oleju. Ocet też jest istotny, ale ja octu mam ocet dziesięć procent kwasowości. Dam mniej, niecałe pół szklanki octu. Zawsze potem można go jeszcze dolać. Na tym etapie to ma być sałatka taka bardziej słodka, także dajemy też cukier, cukru też szklankę. I to musi nam się fajnie wszystko połączyć, do tego dolewamy też wody. I teraz są różne szkoły. Jak przygotowujemy tą już zalewę, jak nam się wszystko fajnie rozpuści, to jest szkoła taka, że możemy zalać tą zalewą nasze ogórki, przykryć ogórki na jakiś czas, żeby one puściły trochę soku.
Albo od razu możemy przełożyć nasze ogórki do słoiczków, które będziemy chcieć. To są słoiczki, które są umyte, suche, nakrętki działają i wtedy nakładamy ogórków. Ja nakładam gdzieś zazwyczaj do trzech czwartych, a resztę uzupełniam tym płynem aż dotąd. No i potem, gdy już takie coś zrobimy, nakładamy pokrywki i pasteryzujemy, żeby mieć pewność, że nam wszystko działa. Można pasteryzować w wodzie, można pasteryzować w piekarniku. Na moim kanale są, jest też film dotyczący stricte pasteryzowania, także tam też zapraszam. No a teraz zabieramy się za przygotowanie dalszej zalewy, bo to był skrót przepisu. Ja już moją zalewę mam przygotowaną. Z racji tego, że dolałam tutaj ciepłej wody, to cukier się fajnie rozpuścił. Dolałam jeszcze szklankę wody, bo dla mnie była po prostu za ostra, a ja wolę takie słodsze. Można tu jeszcze różne rzeczy dodać. Tu mam pietruszkę, więc można pietruszkę, można dodać na przykład koperek. A ja chcę spróbować z pietruszką, więc trochę sobie sypię po prostu pietruszki, dam ją jeszcze do słoiczków. Można oczywiście też na tym etapie dodawać tutaj marchewki do tych słoiczków czy innych rzeczy. Ja teraz pokażę, jak to będę robić. Pokażę jeden słoiczek, więc działa to w ten sposób, że mam już czyste ręce. Układam sobie tutaj te ogórki. Nie chcę ich tak bardzo uciskać, bo zależy mi też na tym, żeby one miały przestrzeń. I no, tak jak tu pokazałam, do trzech czwartych wysokości przygotowuję sobie taki słoiczek. Tu jeszcze do tego mam mrożony koperek, mrożoną pietruszkę. Dam jej też trochę tutaj na górę. O, w ten sposób się trochę wysypało. Odłożymy sobie na bok. No i ten słoiczek, taki już przygotowany. Można jeszcze podstukać od spodu, żeby nam się wszystko fajnie zrobiło. Dlatego robię mniej, że jeżeli ogórki mi spowodują to, że tej zalewy będzie potem mniej, no to tak czy inaczej one będą przykryte, a to jest istotne. Teraz sobie jeszcze mieszam łyżką moją zalewę. Sprawdzam sobie jeszcze raz, czy smak mi odpowiada. Myślę, że jest ok. No i teraz zalewamy. Ja to teraz przykrywam trochę pokrywką i zostawiam na jakieś dwie trzy godziny, żeby zobaczyć, co się stanie z tymi ogórkami i potem czy nie trzeba będzie jeszcze dolać trochę wody, bo może się zdarzyć tak, że trzeba będzie trochę dolać. Więc ja je tak lekko przykręcam i odstawiam. Można jednocześnie zrobić to samo w takiej misce. Czyli zalewamy te ogórki naszą zalewą, przykrywamy odpowiednią jakąś pokrywką.